Dokładnie o godzinie 10:30 rano, 30 września 1999 roku w betonowym budynku na japońskiej wsi zaczęło się dziać coś, co nigdy nie powinno mieć miejsca. Niekontrolowana reakcja łańcuchowa. W budynku JCO Conversion Test Building w miejscowości Tokaimura w prefekturze Ibaraki atomy zaczęły się dzielić szybciej, niż ktokolwiek był w stanie je zatrzymać. Powietrze zaczęło świecić. W ciągu 25 minut pracownicy zobaczyli jasno-niebieski błysk, przecinający obiekt niczym zamrożona w czasie błyskawica. Alarmy gamma w zakładzie zaczęły wydawać dźwięki ostrzegawcze, których nikt jeszcze w pełni nie rozumiał. Był to moment, w którym japoński przemysł jądrowy przekroczył granicę, której obiecał nigdy nie przekraczać. Zanim przejdziemy do sedna, prosimy o polubienie i subskrypcję. Błysk pochodził z czegoś, co nazywa się promieniowaniem Czerenkowa. Kiedy cząsteczki poruszają się szybciej niż światło w wodzie, tworzą ten nieziemski niebieski blask. Jest to znak rozpoznawczy niekontrolowanych reakcji jądrowych. Trzech pracowników właśnie zakończyło wlewanie roztworu azotanu uranylu do zbiornika osadowego. Roztwór wzbogacony do 18,8% uranu 235. Paliwo przeznaczone do japońskiego reaktora powielającego Joyo. Nie przestrzegali jednak licencjonowanych procedur. Zamiast używać zatwierdzonego zbiornika buforowego i systemu transferowego z ograniczeniem wysokości, przenosili roztwór w wiadrach. Wylewali go bezpośrednio do cylindrycznego zbiornika otoczonego płaszczem chłodzącym wodą. Ten płaszcz wodny miał stać się najniebezpieczniejszym elementem konstrukcji w Japonii. Operatorzy dodali około siedmiokrotność określonej wartości granicznej dla zbiornika. Siedmiokrotność. W chemii jądrowej takie odstępstwo nie jest tylko łamaniem zasad. Niszczy ono podstawowe prawa fizyki, które zapewniają stabilność atomów. W momencie osiągnięcia masy krytycznej neutrony zaczęły rozprzestrzeniać się we wszystkich kierunkach. Płaszcz wodny, który miał chłodzić system, działał zamiast tego jako moderator neutronów, spowalniając cząstki na tyle, aby utrzymać reakcję łańcuchową. Więcej neutronów oznaczało więcej rozszczepień, więcej rozszczepień oznaczało więcej neutronów. Reakcja teraz sama się napędzała. O 18:15 tego wieczoru pracownicy JCO rozpoczęli ewakuację obiektu. Jednak szkody rozprzestrzeniły się już daleko poza mury budynku. Detektory neutronów w oddziale NAKA Japońskiego Instytutu Badań Energii Atomowej, oddalonym o 1,7 km, zaczęły rejestrować impulsy. Nie powinny one wykrywać niczego z zakładu JCO. Pojazdy badawcze przemierzające okolice mierzyły poziomy promieniowania od 0,03 do 440 mikrogramów na godzinę. Niektóre odczyty osiągały nawet 510 mikrosiwertów na godzinę zaledwie 70 metrów od budynku.
O 20 tego samego dnia prefektura Ibaraki podjęła decyzję, która na zawsze zmieniła oblicze japońskiej energetyki jądrowej. Nakazano mieszkańcom w promieniu 10 kilometrów pozostanie w domach. 310 tysięcy osób. Kazano im pozostać w domach, ponieważ 19 godzin drogi od Tokio atomowe cząsteczki ulegały niekontrolowanemu rozpadowi. Reakcja łańcuchowa, która rozpoczęła się o 10:35 tego ranka, nadal trwała, nadal generowała neutrony, nadal świeciła na niebiesko w zbiorniku, który nie był przystosowany do jej przechowywania. I nikt jeszcze nie wiedział, jak ją zatrzymać. W budynku konwersji trzech mężczyzn miało stać się twarzami najgorszej katastrofy jądrowej w Japonii. Hisashi Ouchi, 35 lat, Masato Shinohara, 39, Yutaka Yokokawa, 54. Stali tuż obok zbiornika osadowego, kiedy osiągnięto masę krytyczną, kiedy pojawił się niebieski błysk, kiedy rozpoczęło się 19 godzin niekontrolowanego rozszczepienia jądrowego. Ouchi pochłonął około 17 siwertów promieniowania na całe ciało. Aby to lepiej zobrazować, 2 siwerty mogą być śmiertelne. 8 siwertów zabije w ciągu kilku tygodni. 17 siwertów to około 8 razy więcej niż dawka, która zabiła niektóre ofiary w Hiroshimie. Ouchi otrzymał dawkę równoważną ośmiokrotnej ekspozycji w punkcie zero. Shinohara otrzymał 10 siwertów. Yokokawa, który stał najdalej od zbiornika, otrzymał od 2 do 3 siwertów. Wszyscy trzej natychmiast zaczęli wymiotować. Liczba ich limfocytów gwałtownie spadła. Rumień skórny rozprzestrzenił się po ich ciałach jak poważne oparzenie słoneczne. Były to typowe objawy ostrego zespołu popromiennego. Ale reakcja łańcuchowa nadal trwała. Nadal pompowała neutrony i promienie gamma do otaczającego obszaru na poziomie około 4 milisiwertów na godzinę na granicy terenu. Było to czterotysięczne przekroczenie normalnego poziomu promieniowania tła. Podczas gdy trzech pracowników zostało przewiezionych do szpitali, zespoły ratownicze stanęły przed problemem, do którego nikt w Japonii nie był przygotowany. Jak zatrzymać niekontrolowaną reakcję jądrową, gdy nie można zbliżyć się wystarczająco do źródła? Odpowiedź pojawiła się po dokładnym zrozumieniu, co podtrzymywało reakcję. Płaszcz wodny otaczający zbiornik osadowy działał jak moderator neutronów. Szybkie neutrony z uranu zwalniały w wodzie, co zwiększało prawdopodobieństwo rozszczepienia innych atomów uranu. Więcej rozszczepień oznaczało więcej neutronów. Więcej neutronów oznaczało więcej rozszczepień. Była to pętla sprzężenia zwrotnego, która trwała do momentu usunięcia uranu lub spuszczenia wody.
Zbliżenie się do uranu było niemożliwe. Poziom promieniowania zabiłby każdego, kto by tego próbował. Więc o 2:35 rano 1 października technicy rozpoczęli najbardziej niebezpieczną operację hydrauliczną w historii Japonii. Pracując na zmiany, aby ograniczyć swoje narażenie, zaczęli spuszczać wodę chłodzącą z okolicy zbiornika. Od 2:35 do 6:10 rano systematycznie usuwali moderator neutronów, który podtrzymywał reakcję. O 6:14, 20 godzin po rozpoczęciu, reakcja łańcuchowa w końcu ustała. Poziom neutronów gwałtownie spadł. Niebieska poświata zniknęła. Atomy przestały się dzielić. Jednak dla Ouchi i Shinohary szkody były już nieodwracalne. W międzyczasie poza elektrownią rozgrywała się największa w historii Japonii sytuacja kryzysowa związana z promieniowaniem w czasie pokoju. 161 osób w promieniu 350 metrów od elektrowni zostało ewakuowanych z 39 gospodarstw domowych. Zostawili wszystko. Swoje domy, swoje rzeczy, swoje przekonanie, że technologia jądrowa jest godna zaufania. Szkoły podstawowe i gimnazja w całym Tokai zostały zamknięte. Zamknięto 137 szkół i przedszkoli. Pociągi przestały kursować na obszarze dotkniętym katastrofą. O pierwszej w nocy na autostradzie Joban ustawiono blokady drogowe, odcinając główną arterię transportową. Strefa ewakuacyjna stała się miastem widmem w cieniu atomów rozpadających się w niekontrolowany sposób. Rano władze rozpoczęły ogromne zadanie badania ludności pod kątem narażenia na promieniowanie. Tylko 1 października przebadano 70 256 mieszkańców. Następnego dnia kolejne 1844 osoby. Większość otrzymała dawki znacznie poniżej niebezpiecznego poziomu. Jednak wpływ psychologiczny był ogromny. Nie powinno się to wydarzyć w Japonii. Technologia jądrowa miała być bezpieczna, kontrolowana i przewidywalna. Niebieska błyskawica z Tokaimura zburzyła to przekonanie w ciągu 19 godzin, a najgorsze miało dopiero nadejść dla trzech pracowników, którzy znajdowali się najbliżej światła. W szpitalu Uniwersytetu Tokijskiego lekarze podjęli próbę czegoś, czego nigdy wcześniej nie próbowano. Utrzymania przy życiu mężczyzny, którego DNA zostało zniszczone przez 17 siwertów promieniowania. Stan Hisashiego Ouchiego przekraczał możliwości medyczne. Jego chromosomy zostały tak całkowicie zniszczone, że komórki nie mogły się już prawidłowo dzielić. Jego szpik kostny, fabryka produkująca komórki krwi, praktycznie się stopił. Każdego dnia jego organizm próbował się wyleczyć. Każdego dnia ponosił porażkę. Lekarze próbowali eksperymentalnych metod leczenia. Przeszczepy komórek macierzystych krwi obwodowej, leki zwiększające produkcję białych krwinek, całodobowe monitorowanie, podczas gdy jego narządy powoli przestawały funkcjonować. Ouchi przeżył 83 dni. Zmarł 21 grudnia 1995 roku.
3 miesiące po tym, jak atomy uległy niekontrolowanemu rozszczepieniu w zbiorniku, obok którego stał. Masato Shinohara przeżył dłużej. Jego dawka wynosząca 10 siwertów, choć katastrofalna, pozostawiła mu nieco większe szanse. Walczył przez 7 miesięcy. Shinohara zmarł 27 kwietnia 2000 roku w szpitalu uniwersyteckim w Tokio. Dwóch mężczyzn zginęło, ponieważ ktoś uznał, że przenoszenie roztworu uranu w wiadrach jest szybsze niż przestrzeganie procedur bezpieczeństwa. Jednak zanim Ouchi i Shinohara umierali w szpitalnych łóżkach, śledczy odkryli coś jeszcze bardziej niepokojącego niż sam wypadek. Metoda z wiadrami nie była jednorazowym skrótem. Według Centrum Informacji Jądrowej Obywateli JCO stosowało nieautoryzowane procedury od 1993 roku. Nieautoryzowane instrukcje były w obiegu od 1996 roku. Przez 6 lat pracownicy systematycznie omijali licencjonowane urządzenia bezpieczeństwa. Zbiornik buforowy zaprojektowany w celu zapobiegania masie krytycznej. System transferu z ograniczeniem wysokości, który kontrolował ilości uranu. Wszystko to zostało zignorowane na rzecz wiader i szybkości. Poranek 30 września nie był wypadkiem. Był to nieunikniony skutek zinstytucjonalizowanego oszczędzania, które w końcu dogoniło prawa fizyki. Japońscy śledczy ustalili, że firma JCO kontynuowała pompowanie roztworu uranu do zbiornika strącającego, nawet gdy poziom wody zbliżył się do maksymalnego progu bezpieczeństwa. Systemy ostrzegawcze albo nie były wystarczająco czułe, albo były całkowicie ignorowane. Kiedy ciśnienie w systemie wzrosło, nikt nie zareagował. Agencja Nauki i Technologii oraz Komisja Bezpieczeństwa Jądrowego potwierdziły, że operacja całkowicie wykraczała poza zatwierdzone procedury. Funkcje bezpieczeństwa sprzętu zostały celowo pominięte. Jednak reakcja firmy JCO ujawniła, jak głębokie były problemy. Kierownictwo firmy zaprzeczyło zaniedbaniom. Twierdzili, że tama spełniała międzynarodowe standardy. Utrzymywali, że incydent był spowodowany ekstremalnymi warunkami pogodowymi, które panowały tego dnia w regionie. Ekstremalne warunki pogodowe, jakby deszcz i topniejący śnieg sprawiły, że pracownicy wlali do zbiornika 7 razy więcej uranu niż dopuszczalny limit, używając wiader. Prezes JTEO Koji Kitani publicznie przeprosił ewakuowanych w nocy 30 września. Jednak strategia prawna firmy mówiła co innego. Nazwali to działaniem siły wyższej. Zanim wrócimy do tematu, powiedz nam, skąd dzisiaj oglądasz, a jeśli ta historia cię porusza, zapisz się, aby nie przegapić kolejnej. Reakcja rządu była równie wymowna. Sekretarz gabinetu Hiromu Nonaka przyznał, że reakcja rządu była zbyt powolna.
Premier Keizo Obuchi nazwał sytuację poważną i odroczył rekonstrukcję gabinetu. Jednak przyznanie się do opóźnień nie było równoznaczne z przyjęciem odpowiedzialności. Od momentu rozpoczęcia reakcji łańcuchowej minęło 12 godzin, zanim władze wydały nakaz pozostania w domach. 12 godzin, podczas których neutrony unosiły się w powietrzu, a odczyty promieniowania wzrosły czterotysięcznie w stosunku do normy. 310 tysięcy ludzi spędziło te 12 godzin bez ochrony. Przegląd po akcji przeprowadzony przez Komisję Regulacji Jądrowej był druzgocący. Do głównych przyczyn zaliczono nieodpowiedni nadzór, słabą kulturę bezpieczeństwa i słabe szkolenia. Komisja stwierdziła, że wypadek ten nie miałby miejsca w Stanach Zjednoczonych ze względu na istniejący nadzór nad zakładami produkującymi paliwo. Japońska branża jądrowa zawiodła na każdym poziomie. Pracownicy ignorowali procedury. Kierownictwo firmy usystematyzowało te naruszenia. Nadzór rządowy przeoczył 6 lat systematycznych naruszeń bezpieczeństwa. A kiedy atomy w końcu zaczęły się rozszczepiać w sposób niekontrolowany, reakcja służb ratowniczych na ochronę okolicznej ludności zajęła pół dnia. 11 października 2006 roku sześciu urzędników JCO zostało aresztowanych za zaniedbania zawodowe. 3 lata później otrzymali oni wyroki więzienia w zawieszeniu. Firma zapłaciła grzywny. Nikt nie trafił do więzienia za śmierć Hisashiego Ouchiego i Masato Shinohary. Wypadek ten spowodował jednak pierwsze zastosowanie japońskiej ustawy o odszkodowaniach za szkody jądrowe. Do września 2007 rozpatrzono prawie 7 tysięcy wniosków. Wypłacono około 12,73 miliony jenów. 98% wniosków zostało rozpatrzonych pozytywnie w przypadku wypadku, w którym zginęły dwie osoby, a setki innych zostały narażone na promieniowanie. Matematyka porażki instytucjonalnej została zredukowana do biurokratycznej historii sukcesu. 17 grudnia 1999 japoński parlament uchwalił ustawę nadzwyczajną, która na zawsze zmieniła gotowość kraju na wypadek awarii jądrowej. Specjalna ustawa o gotowości na wypadek awarii jądrowej. Ustawa nr 156. Zajęło mniej niż 3 miesiące od niebieskiego błysku w Tokaimura, aby całkowicie zmienić podejście Japonii do zarządzania kryzysowego w przypadku awarii jądrowej. Ustawa wyjaśniła obowiązki operatorów, wzmocniła koordynację między władzami krajowymi i lokalnymi. Stworzono ramy szybkiej ewakuacji i komunikacji publicznej. Wszystko, co zawiodło 30 września, zostało teraz zapisane w przepisach prawnych. Jednak ustawodawstwo nie mogło przywrócić życia Hisashi Ouchi i Masato Shinohara. Nie mogło też naprawić szkód psychicznych, które dotknęły japońskie społeczności.
W marcu 2000 licencja JCO została trwale cofnięta. Firma, która przez 6 lat systematycznie ignorowała procedury bezpieczeństwa, otrzymała zakaz obchodzenia się z materiałami jądrowymi. Zakład w Tokai, oddany do użytku zaledwie 12 lat wcześniej, o zdolności przetwarzania 3 ton uranu rocznie, został zamknięty na zawsze. Jednak koszty ludzkie wykraczały daleko poza trzech pracowników, którzy stali obok zbiornika osadowego. Oficjalne dane wskazują, że 657 osób zostało narażonych na promieniowanie w wyniku wypadku w Tokaimura. Sama liczba stała się przedmiotem sporów. Różne agencje stosowały różne progi dawek, różne definicje narażenia. Nie kwestionowano natomiast wpływu na okoliczne społeczności. Pogłoski wywołały bojkot produktów rolnych i morskich z prefektury Ibaraki. Anulowanie rezerwacji hotelowych zrujnowało lokalną turystykę. Szkody gospodarcze rozprzestrzeniły się koncentrycznymi kręgami od epicentrum, podobnie jak promieniowanie. Prefektura Ibaraki ostatecznie zaoferowała 4,3 miliardów jenów w postaci nisko oprocentowanych pożyczek dla dotkniętych katastrofą małych i średnich przedsiębiorstw. Była to rekompensata ekonomiczna za wypadek, który według władz nie stanowił długoterminowego zagrożenia dla zdrowia. Sprzeczności były wszechobecne. Monitorowanie środowiska rzeczywiście wykazało ograniczony zakres wypadku. Śladowe ilości radionuklidów wykryto w roślinności w pobliżu komina. Jednak w próbkach wody, mleka i wody morskiej pojawiły się ich znikome ilości. Dawki promieniowania zewnętrznego pochodziły głównie z promieniowania neutronowego i gamma podczas samego 20-godzinnego zdarzenia krytycznego. Nie pochodziły one z długotrwałego skażenia. Skuteczne dawki dla większości mieszkańców były znacznie niższe niż 50 milisiwertów, czyli poziom referencyjny dla sytuacji kryzysowych. Wielu otrzymało mniej niż 1 milisiwert, czyli ułamek naturalnego promieniowania tła. Na papierze wypadek w Tokaimura został opanowany. Był lokalny, można było nim zarządzać. Jednak opanowanie to coś więcej niż tylko pomiary promieniowania. Tradycyjna wiedza została utracona, gdy ludzie przestali ufać lokalnym źródłom żywności. Więzi społeczne uległy zerwaniu, gdy sąsiedzi zaczęli postrzegać swoje domy jako potencjalne źródło skażenia. Dzieci nauczyły się, że dorośli odpowiedzialni za ich bezpieczeństwo mogą popełniać błędy, które sprawiają, że samo powietrze staje się niebezpieczne. Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej sklasyfikowała Tokaimurę jako poziom czwarty w międzynarodowej skali zdarzeń jądrowych. Wypadek o lokalnych konsekwencjach. Lokalnych konsekwencjach. Jakby lekcja, że uran może osiągnąć stan krytyczny w wiadrze, miała znaczenie tylko dla ludzi w promieniu 10 kilometrów od miejsca wybuchu. Prawda była bardziej niepokojąca. Raporty z dochodzenia ujawniły, że podobne skróty prawdopodobnie miały miejsce w zakładach jądrowych w całej Japonii.
Obywatelskie Centrum Informacji Jądrowej znalazło dowody na stosowanie nieautoryzowanych procedur w innych zakładach, zmodyfikowane podręczniki szkoleniowe, systematyczne omijanie urządzeń bezpieczeństwa. Tokaimura nie była odosobnionym przypadkiem. Była to zapowiedź kultury panującej w całej branży, która przedkładała wydajność nad fizykę. Komisja Regulacji Jądrowej stwierdziła, że podstawowymi przyczynami były nieodpowiedni nadzór, słaba kultura bezpieczeństwa i słabe szkolenia. Nie tylko w JCO, w całej japońskiej branży jądrowej. Reformy po wypadku miały na celu rozwiązanie tych systemowych problemów. Wyjaśniono obowiązki operatorów, wzmocniono koordynację na szczeblu krajowym i lokalnym, od podstaw przebudowano systemy gotowości na wypadek sytuacji awaryjnych. Jednak zmiana kultury jest trudniejsza niż zmiana przepisów. 25 lat później Tokaimura pozostaje studium przypadku pokazującym, jak margines błędów technologii jądrowej mierzy się w atomach, jak decyzja o użyciu wiader zamiast odpowiedniego sprzętu może doprowadzić do międzynarodowych nagłówków, napięć dyplomatycznych i ofiar śmiertelnych. Wypadek ten udowodnił, że bezpieczeństwo jądrowe to nie tylko kwestia inżynierii, to kwestia psychologii, ekonomii, kultury korporacyjnej, nadzoru rządowego. To kwestia nagromadzenia drobnych kompromisów, które wydają się rozsądne, dopóki atomy nie zaczną się dzielić w sposób niekontrolowany. Hisashi Ouchi i Masato Shinohara zginęli, ponieważ ktoś uznał, że przestrzeganie procedur zajmuje zbyt dużo czasu. 667 osób zostało narażonych na promieniowanie, ponieważ kultura bezpieczeństwa jądrowego uległa wewnętrznej degradacji. 310 tysięcy mieszkańców otrzymało polecenie pozostania w domach, ponieważ 20 godzin niekontrolowanego rozszczepienia przypomniało wszystkim, że niektóre technologie nie wybaczają błędów ludzkich. Każda elektrownia jądrowa na świecie działa w oparciu o założenie, że ludzie będą przestrzegać procedur, że systemy bezpieczeństwa będą działać zgodnie z projektem, że margines między normalnym działaniem a katastrofalną awarią jest wystarczająco duży, aby wyłapać ludzkie błędy. Tokaimura udowodniła, że założenie to jest błędne. Niebieska błyskawica, która oświetlała budynek konwersji na japońskiej wsi przez 19 godzin, nie była tylko wynikiem osiągnięcia stanu krytycznego przez uran. Była to chwila, w której instytucjonalna porażka spotkała się z bezlitosnymi prawami fizyki. I nadal ma to miejsce. W zakładach na całym świecie, gdzie skróty wydają się rozsądne, gdzie kultura bezpieczeństwa ulega erozji, jedno ustępstwo po drugim, aż ktoś wyleje uran do wiadra, a atomy zaczną się dzielić szybciej, niż ktokolwiek będzie w stanie je zatrzymać. Kolejny niebieski błysk jest zawsze tylko o jedno uproszczenie dalej.
Jeśli ta historia skłoniła Cię do refleksji nad tym, jak cienka jest granica między bezpieczeństwem a katastrofą, kliknij przycisk subskrypcji i daj nam znać w komentarzach, jakie zabezpieczenia Twoim zdaniem nigdy nie powinny być naruszane, ponieważ zrozumienie tych awarii jest jedynym sposobem, aby zapobiec ich ponownemu wystąpieniu.